Panie wójcie, organizujecie pierwszego i drugiego duże imprezy tutaj w gminie Marciszów.
Tak, za sprawą Rady Sołeckiej i radnych w Marciszowie przy udziale gminy 1 czerwca jest organizowane dość duże wydarzenie. Łącznie w zasadzie można powiedzieć, że trzy imprezy, bo po pierwsze zawody na pump tracku, tutaj rowerowe, o Puchar Wójta Gminy Marciszów. Do tego jest Dzień Dziecka organizowany i festyn charytatywny na rzecz dzieci wymagających pomocy. No, taka jest inicjatywa tutaj lokalna mieszkańców, tak jak powiedziałem, radnych, Rady Sołeckiej i chwała im za to. I to jest takie dość ważne, duże wydarzenie. Zaraz 2 czerwca festyn odbywa się w Ciechanowicach, gdzie przy udziale wsi Wieściszowice mieszkańcy chcą się spotkać, chcą również z okazji Dnia Dziecka troszeczkę się zaangażować, chcą uczestniczyć i przy okazji otwieramy wieżę widokową na Wzgórzu Parkowym naprzeciwko Pałacu w Ciechanowicach. Ta wieża została wybudowana, ostateczne odbiory nastąpiły w kwietniu. W zasadzie ona już jest, można powiedzieć, czynna, udostępniona od 1 maja, natomiast 2 czerwca chcemy zrobić oficjalne otwarcie. Są zaproszeni goście, chcemy się pokazać, ma to służyć turystom, ma przyciągać. No taki jest cel. Chcemy, żeby się tutaj ta gmina rozwijała i przyciągała jak najwięcej ludzi.